Więc jednym słowem będziecie mogli być wymalowani jak <laughs> no, Cirilla z Wiedźmina czwórki, z tych przeróbek, które pojawiły się w sieci. Witam wszystkich bardzo serdecznie, miśki moje kochane, słuchajcie, mamy, moi drodzy, nareszcie tak naprawdę połowiczne rozwiązanie wielkich naszych problemów. Pamiętacie, jak kiedyś, kochani, mówiłem o tym, że to nie kolor włosów definiuje inteligencję, a tylko i wyłącznie człowiek? Dokładnie tak, więc kochani, w chwili obecnej, a tak naprawdę, moi drodzy, nie, tak, oczywiście, w chwili obecnej trwają, kochani, ruchy Kuratorium Poznańskiego, które mają zmienić oświatowe przepisy odnośnie tego, że już nie będziecie oceniani przez pryzmat koloru włosów, makijażu czy paznokci. To co, ciekawi na odcinek? Zapraszam bardzo serdecznie. Ja oczywiście jestem audiolog, czyli pogromca, kochani, szkoły, ale tylko tej złej szkoły. No i lecimy z odcinkiem. Bang! Dobra, słuchajcie, kochani, jak wygląda sytuacja? Oczywiście od kilku lat, kochani, jak jestem tutaj na YouTubie, powtarzam to za każdym razem, że to nie wygląd definiuje waszą inteligencję, twoją misiek, twoją widzu, tylko i wyłącznie wy. W sensie, no, ty sam definiujesz swoją inteligencję. Gwarantuję wam, że ten idiota w czapce, na którego aktualnie, kochani, się patrzycie, ma wykształcenie wyższe i wie bardzo dużo. Zarządza zespołem i robi inne magiczne cuda na kiju. No, ubiera się ciągle jak hip-hopowiec, tak, jak zwykły bloker, kochani, a tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu lubię kulturę hip-hopową. I tak samo jak przez wiele lat, kochani, oczywiście uczniowie byli tyrani przez nauczycieli, którzy oczywiście, wiecie, swoją całą zawziętość wzięli z czasów, kiedy w dinozaury rzucało się kamieniami. No serio tak było, macie tutaj dowód.
Przypomnę trochę strasznie dawne czasy. To jest wtedy, kiedy jeszcze dinozaury były, a ludzie nie mieli żadnych strzelb. Wie pani, co robili? Rzucali kamieniami w tego dinozaura.
No i to jest, kochani, ktoś, kto <clears throat> sprawował władzę, nie? No, ale wiecie, no inteligentna osoba, ładnie ubrana, to musiała być mądra i to, co mówi, to na pewno jest, wiecie, prawdą, nie? No ale wracając, kochani, oczywiście do clou. Przez wiele lat, kochani, ciosali nam kołki na głowie o to, że oczywiście macie kolorowe włosy, macie czerwone, macie różowe, macie pasemka, nie macie pasemek, nie macie włosów, macie tatuaże, czy macie, kochani, oczywiście, no pomalowane paznokcie, to już jest w ogóle debilizm. No a ja mówiłem, że to ma jednak, kochani, kupę z tym wspólnego. I teraz dochodzimy do sytuacji, w której to, kochani, Kuratorium Poznańskiej Oświaty zastanawia się nad tak naprawdę zmianami w tych całych statutach szkoły, które nagle będą, kochani, świadczyły o tym, że jednak kolor włosów nie decyduje o inteligencji. No to tutaj jest moje pytanie, moi drodzy, kochani widzowie, moje kochane widzczyni, czyli misiaczki różnej maści.
Czy do tej pory byliście karani za kolor waszych włosów bezpodstawnie? Czy też może jednak nie? Czy jednak kolor włosów to była oznaka buntu z waszej strony, czy po prostu jednak stylu i indywidualności? No bo ja osobiście nie rozumiem tych chłopaków z wifonem na głowie, wiecie, o ten mi chodzi. No od razu skumaliście. Aczkolwiek no nie hejtuję, znaczy no nie hejtuję, no wiecie, no to co, że ja sobie tam ponarzekam i tak dalej, to to jest narzekanie, ale ja nagle nie mówię miśki, bierzcie pochodnie, lecimy, kurde, palić wifon. No nie, no bo to jest troszeczkę, no wiecie, no hejt, a ja nie za bardzo lubię hejtować i tyle. Hejtuję hejterów.
Dzieciaku, hejtuj szkołę, Polak, biole, matmę, WF, wszystko hejtuj, obiad hejtuj, hejtuj tego, kto hejtuje.
No i kochani, mamy sytuację, że w końcu będziecie mogli mieć kolorowe włosy. Ej, audiolog, a będziemy też mogli ubierać się po swojemu? No i właśnie tutaj jest ten problem, że nie. I to mnie troszeczkę dziwi, naprawdę, że z jednej strony postawili na, wiecie, no, że kolor włosów i tak dalej, więc jednym słowem będziecie mogli być wymalowani jak, <laughs> no, Cirilla z Wiedźmina czwórki, z tych przeróbek, które pojawiły się w sieci, ale z drugiej strony nie będziecie, tutaj akurat kieruję swoje gdzieś tam słowa do chłopaków, nie będziecie mogli ubierać na przykład koszulek z waszymi ulubionymi zespołami metalowymi. No bo to już się nie kwalifikuje pod wyrażanie siebie. Z jednej strony ubiór będzie ciągle kontrolowany przez szkołę, ale z drugiej strony wygląd, czyli no to wasze ciało i tak dalej, będzie wasze. Ja tutaj rozumiem i nie rozumiem. Z jednej strony rozumiem tak naprawdę gdzieś tam tematy różnego rodzaju, wiecie, apeli, tak, gdzie trzeba no być bądź co bądź ładnie ubrany, jakaś tam koszula schludna i tak dalej. Jeżeli, kochani, chcecie wiedzieć, jak wygląda prawdziwy strój galowy, to odsyłam was do średniowiecznego odcinka na moim kanale ze strojem galowym, ale w moim wykonaniu, który był dosyć oryginalny. A druga kwestia jest taka, że <clears throat> no też ja bym tutaj tak naprawdę tak, ale to jest to raczej rozsądek i logika, że wiecie, no że nagle chłopaki nie będą nosili, nie wiem, majtek, przez którym będzie im wystawało jajco. No tak samo fajnie jakby dziewczyny, nie wiem, miały ten takie wiecie, poszanowanie kulturowe po prostu, nie? Nie przenośmy tej do końca kultury z Ameryki, która wiadomo, że ona jest raczej posklejana na taśmę klejącą i gumki recepturki, tak? I ona z realną kulturą nie ma za dużo wspólnego. Ale mówię o takim, wiecie, schludnym ubiorze, ale na przykład, nie wiem, jeżeli ktoś miał pieszczochy metalowe, no to czy to jest schludny ubiór? Też nie można powiedzieć, że to jest zły ubiór, co nie?
No bo to jest bądź co bądź ubiór należący do danej subkultury. Jeżeli byłaby laska, która byłaby ubrana w loligotkę, to powiem wam tylko tyle. W Japonii, czyli najbardziej korporacyjnym państwie na świecie, to przechodzi, możesz sobie tak być ubranym, ale uwaga, nie w miejscu pracy, czyli też nie w miejscu szkoły, nie? No tutaj oczywiście, kochani, nie będę dążył do tego, że teraz wszyscy w mundurki i tak dalej, bo jednak jestem sam za wyrażaniem własnej indywidualności, własnej gdzieś tam subkultury i tak dalej, bo sam, kochani, chodziłem do szkoły ubranym na niebiesko jak Smurf, w nawiązaniu do, uwaga, czego? Tak, dokładnie tak, kochani, jeżeli ktoś siedzi w historii hip-hopowej, kulturze i tak dalej, no to wie, że jest to nawiązanie bezpośrednio do gangu i tak miałem niebieską również bandanę. No i co? No i wyrosłem na degenerata, jak sami widzicie, który siedzi i pierdzieli bzdety jakimś dzieciakom. <laughs> No oczywiście, że nie. Powiem wam, że z jednej rzeczy jestem tak naprawdę dumny, że mimo tego, iż wyglądam jak hip-hopowiec, mimo tego, iż wychowałem się na blokowisku i tak dalej, chyba ani razu przez te wszystkie lata nie przeklnąłem tutaj na kanale. I co wy na to? Bo tego po prostu nie chcę uczyć dzieciaki. Kolejną, kochani, sprawą, która ma być poruszona tak naprawdę przez kuratorium, która ma być znowu przewertowana, to kwestia telefonów komórkowych. No bo jak wiadomo, kochani, ja wiem, wy wiecie, już za moich czasów, kochani, tak samo przecież się ściągało z telefonów, ale mają wprowadzić nowe zasady odnośnie korzystania, nie wyeliminowania telefonów ze szkoły, no bo odcięcie tak naprawdę kontaktu byłoby troszeczkę nielegalne i z tego, co, kochani, się doczytałem, nałożenie na szkoły różnego rodzaju klatek Faradaya, które odcinają wam, że tak powiem, internet, jest zdiabko nielegalne, no to mają coś zrobić, żebyście mogli używać, ale w jakichś dziwnych sytuacjach. Ja, kochani, osobiście mam troszeczkę takie przeświadczenie, wiecie, jak moja kumpela, która uczy na jednej z uczelni wyższych w Polsce, że ona pozwala uczniom przechodzić dalej, studentom. A wiecie dlaczego? Bo to nie szkoła zdefiniuje to, czy wy pójdziecie dalej, <laughs> tylko i wyłącznie, kochani, wy. Co z tego, że wy teraz uczycie się, nie wiem, w technikum gastronomicznym, w technikum, nie wiem, graficznym i tak dalej, jak tak naprawdę wasze drogi, kochani, mogą totalnie pójść w zupełnie inną stronę. Wiecie, ja miałem, kochani, być drukarzem, miałem być DJ-em, miałem być profesjonalnym tancerzem, a zostałem, no, grafikiem, tak? Jednak ciągle się gdzieś tam ten mój cały świat kręcił wokół tych tak naprawdę artystycznych kierunków i ja, kochani, tak naprawdę wykazywałem zdolności pewnego rodzaju artystyczne już od czasów przedszkola. Dlatego no Jestem zdania ogólnie, że szkoła powinna mieć mniejszy bat tak naprawdę na, wiecie, na robienie uczniom pod górę w nauce, bo nie każdy musi być Einsteinem, tak? No tak. I powiem wam szczerze, że jeśli chodzi akurat o kwestię telefonów w szkole, no to z tego co słyszałem, no to fajnie, że oni porobili te jakieś skrytki, że no przed sprawdzianami telefony proszę schować do skrytki, no ale z drugiej strony co z tego, skoro... No skoro co? No skoro każdy uczeń ma dwa telefony, jeden do skrytki, drugi na ściągę. No ale przynajmniej nie powtarzacie błędów mojego kumpla, który ściągał z kartki A4. No oczywiście historia również jest w śmiesznych historiach ze szkoły, ale już nie pamiętam której, więc jeżeli będziecie chcieli doszukać, no to niestety musicie sobie to poradzić sami. Aczkolwiek powiem wam, że wszystkie historie śmieszne są ze szkoły, fajne moje. Podsumujmy, kochani, to może w ten sposób. Czy wy, uczniowie, chcecie realnie, żebyście mieli pełne prawo do wyrażenia siebie, jeżeli chodzi o kwestię subkultury? Oczywiście wiadomo, że chodzi tak naprawdę nam o ten taki kulturalny zamysł, a nie, że teraz nagle wszyscy będą chodzić na golasa do szkoły, no bo ktoś powie, ja się czuję jako koń i kurde, musicie mnie szanować, no bo konie przecież latają na golasa, nie? No ale mają przynajmniej ładnie włosy zrobione i są zawsze wyczesane, a wy, konie ludzkie? Dobra, nie, no bo zaraz będzie, że obrażam uczucia religijne jakichś, nie wiem, konioludzi. Ale jednak, kochani, wracając, czy faktycznie jesteście za tym, żebyście mieli tą wolność pełną, żeby po prostu was się nie czepiali w szkole, czy może też jednak jesteście za tym, żeby było to ściśle uregulowane i żeby najlepiej wszyscy wyglądali tak samo, czyli wiecie, jesteście za wprowadzeniem mundurków regulaminowych, długości włosów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A druga kwestia, co wy sądzicie na temat telefonów w szkole? Czy faktycznie jesteście za tym, żeby telefony w szkole miały po prostu pełny dostęp i kto chce ściągać, to niech chce ściąga, a kto nie chce ściągać, niech nie ściąga, a kto chce się uczyć, to niech się uczy? Powiem wam szczerze, że ja bym chyba w ogóle wyeliminował sprawdziany, wiecie? Z szkół. No, sprawdziany tak. I po prostu odpowiedź ustną, jeżeli faktycznie chcą sprawdzać waszą wiedzę, no bo kto mi, kochani, powie, że każdy uczeń w każdej szkole nie używa ściągi, że ani jeden człowiek nie używa ściągi, że dzisiejsi lekarze nie ściągali w gimnazjum, w technikach, w liceach, na studiach. Jeżeli ktoś mi tak powie, kochani, to ja się zaśmieję jak mój ukochany Hiszpan. No i tyle ode mnie. Dobra, no to co, życzę wam miłej środy albo piątku, w zależności od tego, kiedy wypuszczę ten odcinek. Życzę wam fajnego dnia, kochani, życzę wam naprawdę fajnego dnia, kochani, i życzę wam fajnego dnia, kochani. A jeżeli dzień będzie brzydki, no to w takim razie możecie to zwalić na kogoś innego, no bo ja życzyłem wam miłego dnia potrójnie, więc ktoś ewentualnie mógł wam życzyć niemiłego dnia. Dobra, miśki, trzymajcie się, życzę wam zarąbistego dzionka. Do usłyszenia i jak chcecie, możecie poprzyciskać te przyciski na dole. Yo! Pow! Nie mam nic fajnego.